125 lat posłannictwa, żeby naród w swej wierze mógł wytrwać. I nieważne, kto rządy sprawował, tu czyniła się duszy odnowa.
Więc mamy do czynienia z malowidłami ściennymi w technice kazeinowej na tynku, prawdopodobnie pędzla Ottona Kowalewskiego z 1926 roku. Te malowidła zostały w latach 60. zamalowane, a w latach 90. po badaniach konserwatorskich, które jakby upewniły nas, że te anioły tam są, zostały te zabezpieczone bibułkami japońskimi i zaklejone tapetami. I na ten stan przyszliśmy my i tutaj ksiądz proboszcz podjął decyzję o tym, że będziemy te malowidło odsłaniać w trakcie remontu całej świątyni, który jest też połączony, ten remont, z stworzeniem nowej polichromii, która znowu nawiązuje do polichromii też z początku XX wieku. My też robiliśmy projekt tej polichromii i projekt jest wiernym odzwierciedleniem archiwalnej fotografii. Tam każdy ornament jest odtworzony komputerowo, naniesiony na poszczególny detal architektoniczny, a kolory dobraliśmy właśnie na podstawie odkrywek tych na aniołach oraz na podstawie barw, które są użyte w witrażach. Tutaj praca toczą się teraz dwutorowo, a nawet trzytorowo, ponieważ jedna ekipa maluje kościół według projektu, który dostarczyliśmy. My zajmujemy się odsłanianiem i konserwowaniem tej polichromii Ottona Kowalewskiego. To są jedyne rzeczy, które w ogóle ocalały z tej polichromii. A jest to trzecia ekipa, która montuje organy, żeby kościół był jakby w pełni wyposażony we wszystko, co potrzeba Do sprawowania liturgii. Więc zaskoczył nas stan zachowania tych polichromii, ponieważ na, jak się okazało, 20 aniołów, które są, brakuje tylko 4. To wynikało z zawilgocenia ścian. Akurat tych 4 brakuje po tej stronie. Po prostu w tych latach 80. zostały skute tynki na dwóch podłuczach i zostały zastąpione nowymi tynkami, czyli tam pod tymi tynkami na pewno nie ma tej polichromii. Ale pozostałe, jak widać, są w dość dobrym stanie. Tutaj mamy stan jakby zastany, to jest nóżka, szata. Jeszcze piętro wyżej to będą twarze <laughs> w takim stanie, w jakim one są. I my po prostu punktujemy każdy ten ubytek, który jest. Staramy się dobrać na palecie taką farbę i uzupełnić tylko ten ubytek, który jest i te drobne takie przytarcia, które są. Tutaj są też takie ciekawostki, bo kiedyś te szaty były bardziej jakby rozległe, to jest zakres tej starej szaty, a później ktoś przyszedł i je przemalował, pomniejszył je, troszkę przekomponował. Zostały też dodane, znaczy pomniejszone skrzydła tych aniołów, także były jakieś tam, mimo tak w sumie niedługiego okresu historycznego, bo to w sumie jest 100 lat, to jednak doszło do paru transformacji tych malowideł, łącznie z zasłonięciem. Ciekawe jest to, że one są tak ułożone, że co druga te nadłucza to są anioły, które trzymają szarfy z jakimiś tam fragmentami hymnów łacińskich, a w co drugiej są anioły, które trzymają arma Christi, czyli narzędzia męki pańskiej. I tak samo jest po drugiej stronie. Ciekawe jest także to, że te takie złocone elementy, czyli nimby anielskie oraz te takie słońca, one zostały, to jest taka cecha Kowalewskiego, on bardzo lubił takie rzeczy robić, po prostu odciskał w tynku, że to ma wrażenie reliefu, to jest trójwymiarowe. I dopiero na tym reliefie to jest skonturowane, także sprawia to wrażenie, jakby to było przestrzenne. Plus złoto to sprawia takie bardzo, bardzo ciekawe wrażenie. Cóż jeszcze mogłabym powiedzieć? No staramy się jak możemy, żeby zdążyć na wrzesień.